Dobra, lecimy dalej. Eee... Dobra, co mam zrobić? Aha, tam, dobra.
Prawda, żeś kiedyś królów mordował?
Ciebie też zaraz kurwa zamorduję. Mogłem płotkę wziąć, ale chuj tam się z buta kopsniemy. Ten kawałek to tam. Geralt se przynajmniej kondychę wyrobi. Dobra, trzeba pozbierać takie niektóre rzeczy, bo to się może zaś przydać. Nie wiem do czego, ale do czegoś na pewno. Ach. Kurwa, już mogę tą płotkę wziąć, ja myślę, że to jest bliżej.
Patrzcie, dzielni żołnierze! Oto Bazyliszek, król wszystkich żmijów! Kropla jego jadu armię całą umyje.
A, ja pytam.
Mój łącznik powinien już być.
Wszystko gotowe?
Łącznik czeka w klubie.
Chodźmy.
Siedzenie w koszarach.
Biegaj, biegaj.
Coś tu nie gra.
Sprawdźmy, co się stało.
Mówią, że to królewska gra, ponoć szachy uczą strategicznego myślenia. Bzdura. Bierki są identyczne po obu stronach. Zasady zawsze takie same. Co to ma wspólnego z życiem? Wiesz, Wiedźminie, dlaczego gram w szachy?
Nie wiem.
Kurwa, będziemy teraz grać w szachy?
Grałem w szachy, żeby odkryć ich sekret. W tych figurkach
Dobra, będziemy to pomijać, bo nie chcę mi się tego wszystkiego słuchać, wiecie?
zbijam. Ja chcę... Wiesz, o co mi chodzi?
Tak, wiem, dobra.
Tak. Ku... Przecież nie mówiłem dosłownie. Pierwszy...
Myślę...
Nie ma. Po co przy...
Wiedźmin.
Szukam skurwiela juniora. Wiem, że ma poparcie Redanii. Po co go szukasz? To sprawa osobista. Nie będę naciskał.
Kurwa, jego wszyscy znają.
Umieściłem juniora w posiadłości w Oxenfurcie. Wiedzą o niej tylko nieliczni. Nie będą chcieli cię tam wpuścić, ale powiedz im, że przychodzisz w sprawie nowych dziwek. Junior ciągle każe sobie sprowadzać kobiety. Mówiono mi, że nie traktuje ich dobrze.
Właśnie wydałeś mi człowieka królu, w którego zainwestowałeś sporo czasu i pieniędzy. Zastanawiam się dlaczego.
Bo chcę zademonstrować dobrą wolę i liczę na wzajemność. Poza tym junior nie jest mi już do niczego potrzebny. Wielka Czwórka przestała istnieć. W swoim czasie upomnę się o przysługę. A teraz idź. Z tobą, Roche, porozmawiam przy innej okazji.
No i zajebiście.
Mam wrażenie, że coraz bardziej pogrąża się w szaleństwie.
Grunt, że dowiedziałem się, gdzie jest junior.
Wiesz co, Geralt? W zasadzie też chciałem cię prosić o przysługę. Mam problem z Wes i potrzebuję pomocy kogoś, kto przemówi jej do rozumu. Odwiedź mnie w obozie, powiem ci więcej.
Dzięki za pomoc, Rod.
No, kiedyś na pewno. Na razie to tu kurwa nie ma czasu, bo trzeba skurwiela szukać.
Wiedźmin!
Znowu z buta się skopsujemy.
Coraz trudniej o gładką szerownicę. A chciałoby się trochę poswabolić, nie?
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
O! Dziennie tu!
Zaraz pewnie przestanie.
Zaraz pewnie przestanie.
Chodzą. A ty tu czego?
Gdzie skurwiel junior?
Widziałeś go? Twardziel.
Ja cię znam, skurwysynu. Widziałem, jak zabiłeś Olgierda i Wika.
To jakieś nieporozumienie.
Z flanki, skurwysyna!
Zatańczmy.
No jednym ciosem, kurwa, i na... I na chuj im to było?
Zabić go! Aaaa! Trzymajcie się w kupie!
No jeden strzał i kurwa nie ma.
Spróbuj ze mną, fiucie!
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
No. To był chyba raczej jego pierwszy raz, kurwa. Gleba. No i rozjebani, no i... Gleba. I po łbach. Gleba. I po łbie. Pięknie. Gdzie jest skurwiel?
Pije jak psa.
No i musimy przeszukać to wszystko i zobaczymy, gdzie ten chuj się skitra.
Skurwysyn, jeśli tknął Ciri, nie daruję mu tego. Została przybita.
Ja pierdolę, co pojeb. Oj, będzie gnój. Ja pierdolę.
O kurwa.
Co jest do chuja wafla?
Gleba kurwa.
Ja pierdolę!
Wal go.
Do mnie, kurwa!
Nikt tu nie przyjdzie.
A, przestań! Czego... Czego chcesz?
Witaj, Junior. Przyszedłem pogadać.
Zrobię wszystko, co chcesz.
Na początek zadam kilka pytań.
Wszystko powiem.
Szukam pewnej dziewczyny i trubadura. Wiem, że się z nimi widziałeś.
Dziewczyna? Jaka kurwa...
Miała szare włosy i miecz na plecach, jak ja.
Tak, tak, była taka, pamiętam.
Interesuje mnie, w jaki sposób szarowłosa dziewczyna trafiła do ciebie i co się z nią stało.
Co się z nią stało? To ona na mnie napadła.
Jeszcze raz skłamiesz i utnę ci jaja.
Umowa była taka, że ja im naprawiam magiczne fira coś tam, a dziewuszka i fircyk przynoszą mi skarb Zigiego Rojwena. Nie przynieśli, no to trochę się wkurzyłem, przyznaję.
I co zrobiłeś?
Złapałem tego ich przydupasa Dodo i czekałem, aż po niego przyjdą. Zobacz, o, to chcieli zreperować.
Filakterium? Jak niby miałby się naprawić?
Nie ja, ale znam to różnych ludzi.
Kręcisz, Junior. Ja oczekuję konkretów.
Opowiem ci wszystko, wszystko po kolei.
Mam złe przeczucia.
Spokojnie, Jaskier. Przecież nie zostawimy Dudu w rękach skurwiela juniora.
Wiem, ale moje przeczucie jest głuche na racjonalne argumenty i nie daje się zagłuszyć sentymentami.
Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Co będzie dalej, to się dowiecie w następnym. Dzięki za oglądanie i narka.